Posłuchaj uważnie. To, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje spojrzenie na wszystko, co myślałeś o Kościele. Konklawe to nie tylko piękne pieśni, modlitwy i biały dym unoszący się nad Watykanem. To jedynie fasada. Fasada dla tłumów, które chcą wierzyć, że wybór papieża to czysty akt Ducha Świętego. Ale prawda jest znacznie mroczniejsza. Za zamkniętymi drzwiami konklawe to pole bitwy. Bitwy zimnej, wyrachowanej, bezlitosnej. Tam wśród kardynałów w czerwonych szatach nie ma miejsca na sentymenty. Są tylko chłodne kalkulacje, walka o wpływy i starcia ukrytych interesów. Gdzie każda decyzja, każde spojrzenie, każda rozmowa przy kielichu wina może zdecydować o przyszłości Kościoła na całe dekady. I nie łudź się, to wszystko owiane jest absolutną ciszą i tajemnicą aż do ostatniego momentu. A w tej ciszy, za tymi płachtami milczenia, kryje się coś jeszcze. Coś, czego nikt nie chce głośno nazwać. A wiecie, kto za tym wszystkim stoi? Tata kłamstwa. To właśnie on, ten, który od początku świata knuł przeciwko człowiekowi, może szeptać do ucha niektórym z tych, którzy wchodzą pod freski kaplicy Sykstyńskiej. Bo jeżeli uwierzysz, że wszystko dzieje się zgodnie z wolą Bożą, bez żadnego cienia ciemności, to musisz wiedzieć, że właśnie o to mu chodziło, by nikt nie dostrzegł jego śladów. I tu pojawia się pytanie, które nie daje spać. Czy naprawdę wybór głowy Kościoła to wynik zbioru decyzji ludzi pod wpływem modlitwy? Czy może, nie daj Boże, scenariusz został napisany znacznie wcześniej? Gdzieś tam, w miejscach, gdzie światło nie sięga? No właśnie. Skoro już wiemy, że konklawe to nie tylko modlitwa, ale także zimna gra interesów, to musimy zadać sobie jedno pytanie. I to pytanie jest jak cierń w sercu, nie daje spokoju. Czy to wszystko, co dzieje się w Watykanie, te wybory, te zmiany, to naprawdę tylko przypadkowe zbiegi okoliczności? Czy może, i tu musimy być odważni, wszystko zostało zaplanowane znacznie wcześniej? Krok po kroku, decyzja po decyzji, aż do ostatniego tchnienia pewnej epoki? Jeżeli spojrzymy głębiej w historię i w Pismo Święte, dobrze wiemy, że diabeł od zawsze był mistrzem zakulisowych intryg. To nie tylko symbol zła, to oszust, manipulator. Ten, który najpierw wodzi na pokuszenie, a potem śmieje się z naszej naiwności. I właśnie jego obecności musimy się tu obawiać najbardziej, bo tam, gdzie panuje cisza, gdzie decyzje zapadają za zamkniętymi drzwiami, tam kłamca czuje się jak ryba w wodzie. Pamiętaj, to nie musi być jawna walka. To może być szept w ciemności, to może być delikatne przesunięcie akcentów, niewidzialne nici pociągane przez niewidzialne ręce. Dlatego dziś musimy być czujni jak nigdy wcześniej, bo to, co wygląda na przypadek, często jest częścią większego planu. Jeżeli myślicie, że to już koniec dziwnych znaków, to dopiero początek. Wchodzimy w świat, w którym nic nie jest zostawione przypadkowi.
Świat gematrii i numerologii. To starożytna sztuka przypisywania liczb literom alfabetu. Dzięki temu możemy odkrywać znaczenia ukryte pod powierzchnią słów. To nie są czary, to narzędzie, którym od tysięcy lat posługiwali się ludzie, próbując odczytać wolę Boga lub też coś znacznie mroczniejszego. W kulturze chrześcijańskiej liczby zawsze miały głęboką symbolikę. Liczba sześć to symbol chaosu, niedoskonałości, rozdarcia. Liczba siedem to coś zupełnie innego. To znak pełni, boskiego porządku, doskonałości stworzenia. I właśnie kiedy przyjrzymy się liczbom związanym z papieżem Franciszkiem i kardynałem Pietro Parolinem, zauważymy coś, co może wywołać ciarki na plecach. Te liczby nie są rozrzucone przypadkowo. Układają się w wzory tak spójne, tak regularne, że trudno uwierzyć, iż to tylko zbieg okoliczności. To trochę tak, jakby ktoś od dawna tkał niewidzialną sieć, a my dopiero teraz zaczynamy dostrzegać jej zarys. No dobrze, skoro liczby zaczynają układać się w zaskakujące wzory, to teraz musimy spojrzeć jeszcze głębiej. W stronę proroctwa, które od wieków budzi lęk, niedowierzanie i gorącą wiarę. Mówię o proroctwie świętego Malachiasza. Według tej przepowiedni ma być stu dwunastu papieży. I ostatni z nich, ostatni na tej liście, będzie znany jako Piotr Rzymianin. Jego pontyfikat ma być czasem wielkich prób, cierpienia i przemian, czasem, który zakończy erę Kościoła w jego obecnej formie. Teraz wyobraź sobie to napięcie. Wybrano papieża Franciszka. Wszyscy pytają, to już? Czy on jest tym ostatnim? Ale tutaj zaczynają się kontrowersje. Część badaczy mówi, że papież Franciszek wcale nie został uwzględniony jako prawdziwy papież na tej liście. Że być może on pełni inną rolę, rolę przejściową i że prawdziwy Piotr Rzymianin, ten z przepowiedni, dopiero nadchodzi. I wtedy wszystkie oczy kierują się na jedną osobę, na kardynała Pietro Parolina. Czy to przypadek, że jego imię brzmi tak podobnie? Pietro. Piotr. Czy to tylko gra wyobraźni, czy może kolejne ogniwo w łańcuchu znaków, które ktoś bardzo starannie rozmieścił? Nie możemy tego zlekceważyć, bo jeśli to prawda, to nadchodzą czasy, jakich jeszcze nie widzieliśmy. I teraz posłuchaj bardzo uważnie, bo tu wchodzimy w coś, co przyprawia o ciarki. Papież Franciszek odszedł podczas ostatniej kwadry księżyca. Nie w pełni, nie w nowiu, ale właśnie w tym momencie, kiedy światło słabnie, kiedy cień pożera jasność, a cykl nieuchronnie zbliża się do zamknięcia. W tradycji wielu kultur ostatnia kwadra księżyca zawsze miała jedno znaczenie. Koniec etapu, czas podsumowania, refleksji.
Przygotowania na coś nowego. Kiedy księżyc jest w pełni, to jest czas triumfu. Pełnia oznacza zwycięstwo, radość, pełnię życia, ale ostatnia kwadra to ciche pożegnanie. To moment, gdy to, co było silne, ustępuje miejsca czemuś, co dopiero nadchodzi. I właśnie w takim symbolicznym czasie papież Franciszek zakończył swój pontyfikat. Nie z hukiem i chwałą, ale w ciszy i w cieniu zanikającego światła. Przypadek? Trudno w to uwierzyć. Patrząc na to, można poczuć w kościach, że nie chodzi tylko o zmianę osoby na tronie Piotrowym. To może być coś znacznie głębszego. To może być koniec pewnej epoki i zapowiedź czegoś, czego Kościół i my wszyscy dopiero zaczynamy się domyślać. A teraz trzymaj się mocno, bo kiedy zaczniemy patrzeć na liczby, cała ta historia robi się jeszcze bardziej niepokojąca. Od dnia narodzin Pietro Parolina do dnia odejścia papieża Franciszka minęło trzysta sześćdziesiąt sześć tygodni. trzysta sześćdziesiąt sześć. Pełen rok słoneczny ma przecież trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a tutaj jeden tydzień więcej. Jakby ktoś celowo dorzucił coś ekstra, coś, co wykracza poza naturalny porządek rzeczy. Ale to dopiero początek. Między datą urodzenia papieża Franciszka a datą urodzenia Pietro Parolina minęło sześć tysięcy sześćset sześć dni. sześć, sześć, sześć. Liczba, która od wieków jest symbolem chaosu, zamętu i czegoś znacznie mroczniejszego. I żeby było jeszcze bardziej niepokojąco, papież Franciszek odszedł sześćdziesiąt sześć dni po trafieniu do szpitala. sześćdziesiąt sześć. Za każdym razem, kiedy próbujesz to zignorować, te szóstki wracają jak uparty cień. I pytasz sam siebie, czy to naprawdę przypadek, czy może ukryta wiadomość? Ostrzeżenie, które ktoś próbuje nam przekazać, ale które widzą tylko ci, którzy patrzą naprawdę uważnie? W takich chwilach czujesz w sercu zimny dreszcz, bo jeżeli liczby, te liczby układają się w takie wzory, to coś bardzo ważnego jest tuż za rogiem. I teraz dzieje się coś, co dosłownie mrozi krew w żyłach. Przez cały czas obserwowaliśmy układy szóstek. Chaos, zamęt, niepokój, ale im bliżej momentu wyboru nowego papieża, coś zaczyna się zmieniać. Szóstki powoli ustępują miejsca siódemkom. Siódemka, symbol boskiej pełni, doskonałości, porządku. Nie ma w chrześcijaństwie liczby bardziej świętej niż siedem. Siedem dni stworzenia, siedem sakramentów, siedem darów Ducha Świętego. I teraz posłuchaj tego. Siedemnaście dni po odejściu papieża Franciszka Pietro Parolin będzie miał dokładnie siedemdziesiąt lat i siedemdziesiąt siedem dni. siedemdziesiąt lat i siedemdziesiąt siedem dni. Czy widzisz to?
Tak, dokładnie w tym momencie liczby zaczynają mówić zupełnie innym językiem. I co jeszcze bardziej zdumiewające, w dniu, kiedy papież Franciszek mianował Pietro Parolina kardynałem, również pojawiły się te same układy siódemek. Franciszek miał wtedy siedemdziesiąt siedem lat i sześćdziesiąt siedem dni życia, a Pietro Parolin dokładnie siedemset siedem miesięcy. Tak, siedemset siedem miesięcy. To nie są liczby, które wyskoczyły przypadkiem z kapelusza. To wygląda tak, jakby ktoś zaczął zamykać pewien plan. Plan, który od początku był zapisany w cyklach i liczbach. Czy to zapowiedź boskiego porządku? Czy może ostatnie ostrzeżenie przed czymś, co dopiero nadejdzie? Ale to jeszcze nie koniec tej układanki. Bo kiedy zaczniemy patrzeć na inne daty związane z Pietro Parolinem, zobaczymy, że ta historia jest jeszcze głębsza, jeszcze bardziej misternie ułożona. Pietro Parolin został mianowany członkiem Kongregacji do Spraw Biskupów, mając dokładnie siedemset siedem miesięcy życia. Tak, siedemset siedem miesięcy, nie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nie siedemset osiem, dokładnie siedemset siedem i to nie jest pojedynczy przypadek. Znowu pojawia się ta sama święta liczba siedem, znowu układ, który aż krzyczy, że coś większego dzieje się na naszych oczach. Kiedy spojrzymy jeszcze dokładniej na daty związane z kadencjami zarówno Pietro Parolina, jak i papieża Franciszka, zobaczymy ten sam wzór. Powtarzające się układy siedem i siedemdziesiąt siedem. I teraz powiedz mi, czy to naprawdę może być przypadek? Czy może ktoś lub coś prowadzi tę historię według planu, który sięga znacznie dalej niż tylko ludzka ręka? W takich chwilach serce zaczyna bić szybciej, bo czujesz, że stoisz na progu czegoś wielkiego i że te liczby nie są tylko cyframi, one są znakami. Teraz dochodzimy do sedna, bo jeśli wszystko układa się w taki wzór, to możemy spróbować przewidzieć, kiedy wydarzy się to, na co patrzy cały świat. Tradycja mówi jasno, konklawe zwołuje się zwykle piętnaście, czasem dwadzieścia dni po odejściu papieża. To stare zasady przekazywane od pokoleń. Jeżeli więc odejście papieża Franciszka miało miejsce dwudziestego pierwszego kwietnia, to czas wyboru nowej głowy Kościoła przypada właśnie na początek maja. I tutaj robi się naprawdę ciekawie. Najbardziej prawdopodobny termin? siódmego lub ósmego maja. I teraz posłuchaj. Właśnie w tych dniach Pietro Parolin będzie miał siedemdziesiąt lat i sto jedenaście dni. siedemdziesiąt lat i sto jedenaście dni. Znów układ liczb, który nie pozostawia złudzeń. Siódemki i jedynki, symbole boskiego porządku i początku czegoś zupełnie nowego. Ale to nie wszystko.
Jeśli konklawe przesunęłoby się o kilka dni, na przykład na trzynastego lub czternastego maja, wtedy dzieje się coś jeszcze bardziej symbolicznego. czternastego maja przypada rocznica powstania państwa Izrael, czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Tego samego dnia mijałoby też siedemset dni od siedemdziesiątych siódmych urodzin Donalda Trumpa. Przypadek? Kolejne dziwne zbiegi? A może coś znacznie większego rozgrywa się na naszych oczach? Jeżeli naprawdę trafią z konklawe w te konkretne dni, jeżeli wybiorą kandydata, o którym dziś mówimy szeptem, wiedz, że tam, za zamkniętymi drzwiami, burzy się coś wielkiego. I teraz, przyjacielu, chcę, żebyś złapał głęboki oddech, bo wszystko, o czym dzisiaj mówiliśmy, te liczby, daty, układy, symbole, to owszem, może być potraktowane jako forma intelektualnej zabawy. Taka układanka dla tych, którzy lubią patrzeć głębiej, łączyć fakty, szukać drugiego dna. Ale czy tylko zabawa? Bo kiedy widzisz, jak wszystko układa się w tak spójne wzory, kiedy liczby, które powinny być przypadkowe, nagle zaczynają mówić do ciebie, trudno jest w sercu nie zadać sobie tego najważniejszego pytania. Czy historia naprawdę pisze się sama? Czy może ktoś od zawsze trzyma pióro? I to nie jest pióro człowieka? W takich chwilach człowiek zaczyna rozumieć, że świat jest o wiele bardziej złożony, niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Dlatego zachęcam cię. Nie zamykaj się na takie rozważania. Śledź temat. Patrz, co się dzieje. Sięgaj zarówno do tych teorii, które wydają się rozsądne, jak i do tych bardziej ezoterycznych, które na pierwszy rzut oka wydają się szalone. Bo często to, co wydaje się najbardziej niewiarygodne, okazuje się później najbliższe prawdy. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.